Z tej strony e, Legowany Junior, czyli no, jak wszyscy pewnie wiecie, brat e, Legowanego. I dzisiaj będzie, dogram się do filmiku, e, nagram nowy filmik e, do, e, do filmu, który będzie, czyli wyścig aut brat kontra brat. I, i zrobiłem to poza filmem, ale zbudowałem taką oto platformę na to autko, że tu jest jedno duże kółko po jednej stronie, tu są dwa takie małe i tu jest takie jedno troszkę większe. I tak to właśnie wygląda. Tak. I e, dorobiłem też części. Takie coś. Żeby takie designerskie bardziej. Takie oczka na przód. E, taki właśnie silnik. E, takie oto skrzydła. Takie e, jakby turbiny, nie wiem jak to powiedzieć. E, I z części takich jak e, o tutaj nie widzicie, ale tu z takiego oto korpusu i nóżek e, dodałem głowę Rexa z Jurassic World. Tutaj macie. E, I z niego dodałem hełm z Nexonize i to będzie mój, moja osoba prowadząca auto. E, dodatkowo zrobiłem takie oto e, takie, o, taką oto szybę przednią z wycieraczkami. Schodki dowiecie się podczas filmu, do czego służą. I skrzydło, takie, które będzie e, popychać nasze auto i będzie rozcinało tak wiatr, żeby szybciej jechało. Yy, I chyba to na tyle. I, i zabierzmy się do oglądania. Yy, zabierzcie się do oglądania i zobaczcie. Yy, z tej oto części dodam, damy na przód. Hop. I mamy tak, o, taką oto część do przodu. Razem z, z nią do przodu dojdzie jeden właśnie taki oto silnik. Dzięki dwóm takim przegródkom, które zbudowałem, e, dodam je, dodam je tutaj.
Na jednej i drugiej stronie tutaj jest zbudowane. Mhm. Proszę. E, z takich oto brików do domku e, zbudujemy taką platformę, gdzie będzie ludzie mógł właśnie wejść po schodach, o których mówiłem na samym początku. E, tutaj. Hop. E, żeby jeszcze ładniej e, wyglądało to w środku, e, wziąłem bodajże z jakiegoś Lego City kasę. Wygląda to tak, jakby była to taka maszyna do właśnie e, jeżdżenia właśnie na tym autku. I dodamy ją sobie tu, w tym miejscu. A z tych schodków i dodamy tą część tu, będzie takie wejście, gdzie nasz ludzik będzie mógł wejść sobie normalnie po schodkach. Żeby jeszcze ciekawiej to wyglądało, do, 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 dodamy te skrzydła. Te skrzydła będą dodane w tym oto miejscu. Proszę. Tak wygląda. Można je sobie e, e, je, nie wiem jak to powiedzieć, no można je sobie demontować, e, różne, e, różne, różny kąt dodawać tych skrzydeł e, oraz e, dodamy pewną rzecz, a dokładniej taki oto blok. Wiem, pewnie trochę nie będzie dopasować do tego autka, e, ale zawsze e, warto dodać go, a będzie on w miejscu do, z tyłu. Już wam pokażę, tylko muszę go wczepić. A skuban nie chce. O, w tym oto tutaj miejscu. Może trochę tak fajnie wygląda to. E, że, a to oto śmigło dodamy tu w tym miejscu. Musimy tylko jeszcze go włożyć. O, proszę bardzo. Tak wygląda moje autko.
Ale to nie jest jeszcze koniec, widzowie. Zaczekajcie chwilkę. Żeby to bardzo ładnie wyglądało, e, dodamy taką oto kopułę z wycieraczkami, które Wam pokazałam na początku. Będzie fajnie, bo można ją sobie otwierać. Jest taki klips i tutaj sobie właśnie można zrobić. E, oczywiście włożymy go. Oczywiście kask jest ważny. I nałożymy go na naszego ludzika. A ten oto klips będzie nałożony na niego. Tutaj wycieraczki śmigają. E, I samo w sobie auto porusza się, jeździ, więc jest fajnie zbudowany. Więc e, polecam zasubskrybować kanał e, Legowany na YouTubie, zafollowować na TikToku i na Instagramie. Dziękujemy bardzo, że nasz e, filmik na TikToku się bardzo mocno wybił. E, nie spodziewaliśmy się takiego wyniku w, w tak naprawdę w jeden dzień. E, no i chcielibyśmy bardzo podziękować Wam za wszystko. E, więc pamiętajcie o sub- zasubskrybowaniu, lajkowaniu, e, follow, e, followowaniu i to będzie nasz, e, to będzie wszystko. Trzymajcie się, hej!